Cześć, to my, Gawagai Team. Przygotowaliśmy dla Was materiał, w którym podpowiemy, jak poprawnie wykonacie zdjęcia, zgłaszając się do nas. Po pierwsze, tło. Stań na tle gładkiej, jasnej ściany, pozbądź się niepotrzebnych dekoracji. To Ty jesteś najważniejszy. Koniecznie wykorzystaj słoneczne światło dzienne. Tylko pamiętaj, stań przodem do okna w najjaśniejszym punkcie domu. Po trzecie, strój. Ściągnij domowy dres. Ubierz coś klasycznego, niewymyślnego. Dżinsy i koszulka w jednolitym kolorze są strzałem w dziesiątkę. Niech strój podkreśla Twoją sylwetkę. Włosy starannie uczesane, nie zasłaniają twarzy. Drugi wariant to klasyczny kucyk. U dzieci bez zbędnych dodatków, opasek, spinek, czapeczek. Makijaż delikatny, podkreślający rysy twarzy, niech skóra nie świeci się w obiektywie, ale nie przesadzaj z mocnymi kolorami. Postaraj się być naturalny. Nie musisz mieć profesjonalnego sprzętu. Aparat w telefonie wystarczy. Koniecznie wyłącz wszystkie filtry, wyczyść obiektyw i do dzieła. Do pomocy w wykonaniu zdjęć poproś kogoś bliskiego, niech wcieli się w rolę fotografa. Kadry. Przede wszystkim potrzebujemy zdjęcia portretowe. Obiektyw ustaw na wysokości twarzy, nie używaj zooma. Następnie profile, dłonie i cała sylwetka. Energia to Twój czas, baw się tym, pokaż na zdjęciu uśmiech, wyraź pozytywne emocje. Ostatni krok. Wypełnij uważnie formularz dostępny na naszej stronie. Potrzebujemy kompletu informacji i niezbędne zgody do dalszej współpracy. Czekamy na Ciebie!